Witam wszystkich. Zapraszam na bitwę w Rome dwa multiplayer. Tym razem szybka bitwa z Jacpolutkiem, bardzo sympatyczny gracz. Hmm, myślałem, że bierze Rzym. To muszę tutaj skorygować. No bo na pewno chcę zagrać bojami, ponieważ ostatnio sobie ich rozkminiam. Ale kurczę, przydałaby się jazda miotająca. Może być ciężko. Ale to jest jakiś, bo to jest początkujący gracz, więc żeby było ciekawie. Tak zagrajmy. Może więcej włóczni potrzebuję. To na pewno. No nie weźmy tych. I za to weźmy włócznie. <clears throat> Może zamiast tego więcej. Cztery, pięć. Jeszcze jednego może. A, zobaczymy. Zapiszę sobie to tymczasowo. No dobra. No jeszcze zobaczmy tylko, jaka to jest mapa. A, dobrze, może być. Podejrzewam, że weźmie słonie. <coughs> No i obawiam się, że może mieć syryjskich łuczników. Ale taka ilość włóczni z oszczepami powinna mi słonie wyeliminować.
Nie chciałem za bardzo brać wojowników celtyckich, bo na słonie są strasznie słabi. Do walki z piechotą mogą być, ale na słonie podejrzewam, że jakby słonie w nich wjechali, to to raz dwa by zwiali z pola bitwy. A tak z, z tymi. Podejrzewam, że włócznicy ci najtańsi też długo się nie utrzymają, ale myślę, że wystarczy. Zobaczymy. W ogóle
Noble horse! All for Gaul! Warriors grouped!
hmm. mam czterech mieczowych popleczników, dwóch zaprzysiężonych, trzy, trzech wojowników z toporami, sześć y, poborowych sług, dwóch celtyckich łuczników, szlacht, szlachetną jazdę i ciężką jazdę, dwie jednostki. Zobaczymy, co będzie miał przeciwnik, ale to pewnie dopiero jak wyjdzie z zagórki.
We are Gaul! I address you
Przyjedziemy się tam, zobaczymy. Ustawiam część sług w pierwszej linii, <clears throat> żeby w razie czego jakąś szarżę kawalerii powstrzymać.
Forward!
Mam nadzieję, że nie ustawił się na dole.
Run quickly now! Elite cavalry! Ready! On advance at speed!
No i chyba ustawił się. A nie. Aha, rydwany. I co do tego? Nie ma słoni, ale są rydwany. I to dwa oddziały. Ale kawaleria powinna sobie poradzić z rydwanami.
Macaco! For Gaul! Levy Freemen!
Run, curse you!
Bowmen! Move it!
Cavalry!
Advance at speed!
Battle ready! Get running!
Riders, advance! Gallic warriors! Warriors, move out!
Levy free men!
Ready! Advance at speed! Forward!
Ready!
Melee fighters ready!
Sons of Gaul! All right! Sword followers!
As you say!
Ostatnio robiłem sobie testy
Get running! Levy free men! Heavy horse!
ataków automatycznych, to znaczy, że można zgrupować grupę, włączyć tu grupę ofensywną, kliknąć jedną jednostkę i teoretycznie powinny wszystkie jednostki, aha, muszę się trochę wycofać, powinny automatycznie
Heavy horse!
zaatakować, ale oczywiście działa to tak, że szkoda gadać.
Free men! Bows! You! Ready!
A ten oczywiście będzie jechał tak szybko, że
Battle ready! Kill! Kill!
Orders!
Now! Orders! Move it!
na razie
Ready!
Swords! For the battle ready!
tłukę rydwany, o, które się tutaj część z nich przedarła.
Move out! Equo! Spears ready! Stop!
Ready!
Bowmen!
No,
Forward! Forward! Curse you! Orders! Cut them down!
Sword followers!
a to się zablokuje. No, to rydwany mamy z głowy.
Heavy horse!
Advance at speed! Riders forward!
Bowmen!
Battle ready! Now fire on them! Sword followers! Bowmen!
Hmm.
We are Gaul!
Oath-sworn warriors! Forward!
Która to jednostka ta?
Oath-sworn warriors!
Tu będziemy flankować.
Spearmen ready for battle! Levy free men!
Tu
Wars of Gaul!
Tu wejdziemy z tej strony. Oho, już tu zaczyna atakować.
Get move it!
Jedną kawalerią pojedziemy z tej strony.
Levy! Freemen! Forward! Levy Freemen!
Teraz poborowych włóczników.
Melee fighters ready!
Aj, się daje tu wystrzeliwywać.
Bowmen!
Jest... O, jest generał, super.
Orders!
Generała sobie postrzelamy.
No!
Heavy! Forward!
We hunger for blood and battle!
Levy!
Missiles ready!
Meat shieldy sobie zrobię z poborowych sług, bo już mi się do niczego nie przydadzą.
We are Gaul! Gotcha!
Battle ready! Eat us!
Ah!
Warriors ready!
Gallic warriors!
Levy Freemen! Our spears are yours! Levy Freemen! Levy Freemen!
Tu jeszcze mam jednych.
For Gaul!
Battle ready!
O, generał. Jeszcze się okaże, że padnie zanim. A teraz zobaczymy, jak zrobi komputer automatycznie wydany rozkaz. Ile mu zajmie, zajmie zaatakowanie, ruszenie się tu, a potem zaatakowanie
Warriors of Gaul!
łuczników.
Noble horse!
Battle ready! Advance at speed! Scrappers ready!
Axes!
To są falangici, tak.
Levy Freemen!
No, jakoś mi się udało.
Heavy horse!
Przejedziemy przez nich.
Hands!
To są falangici, też falangici, a to szermierze.
Melee fighters ready!
Damy ich mieczowych popleczników im rzućmy. Tych falangitów obejdziemy. O, już tu linia się sypie.
Bowmen! All for Battle ready!
Generał już nie żyje.
Heavy horse!
Nie może teraz się odwrócić do tej mojej jazdy.
God, quickly now! As you say! Charge!
Orders! But yeah!
Ready! Vip, yeah! Orders!
Battle ready!
Swords! Warriors move out! Ready! Yeah! Warriors ready!
Heavy Freemen!
Teraz mogę włócznikami atakować od przodu. Szybko zginą, ale
Axe warriors!
to nie o to chodzi.
Get running! Ready for battle! Warriors ready!
O.
Levy!
Heavy horse!
Forward!
No niestety. Sami falangici plus łucznicy bez kawalerii. No ciężko z czymś takim powalczyć.
We hunger for blood and battle!
No ale to rozumiem, że jest początkujący gracz, więc
Axe warriors! What curse you?
Warriors withdraw!
Battle ready! Sons of Gaul!
jeszcze mam trochę oszczepów.
Sword followers! Warriors, move out!
Ready!
O, już zaczyna się cofać. Tu zaczyna atakować.
Levy free men!
Axe warriors! Warriors ready!
They will bleed for us!
No i totalna masakra.
Bowmen!
Mogę przestać, przestać strzelać,
Ready! Get running!
żebym swoich nie zabijał.
For the gods!
Free men!
Ready! Kill! Kill! Kill!
No taka liczba. No to prawda, są mocni falangici, więc...
Scrappers ready!
A, już.
Warriors, move out!
Już panikują.
Break off! Warriors ready!
Axes! Orders!
A, już koniec bitwy. Tutaj przeciwnik powiedział, że nie weźmie więcej rydwanów. No, rydwany, rydwany są spoko, mogą zabić naprawdę dużo, ale niestety padają jak muchy od ciężkiej kawalerii. Nawet tutaj trochę mi zabiły tej kawalerii, no ale to dlatego, że, że to jest średnia kawaleria, natomiast ta kawaleria, te rydwany spokojnie, bez większych strat. Zresztą e, oszczepy też ładnie zabijają rydwany. No, to nie ma nawet co oglądać. Rydwany sto dwadzieścia dwa i czterdzieści siedem, perscy łucznicy troszkę zabili, falangici prawie nic. To dzięki i do usłyszenia.